Hej, to znowu ja i moje diamond painting. Przeogromnie się cieszę, że mogę znowu dla Was wyklejać. Bardzo, ale to bardzo cieszą mnie te pełnometrażowe odcinki. E, shorty są krótkie, szybkie, faktycznie wkładam w nie wiele pracy, e, ale jednak tutaj nad takim filmem trzeba sporo posiedzieć, ale jednak efekt finalny wynagradza wszystko. Mam nadzieję, że Wy również świetnie się bawicie, że szukacie swoich komentarzy na ekranie. Dzisiaj wykleimy kolejne trzy numery, tak więc głosujcie, zachęcam do kolejnego głosowania, ponieważ tych filmów z pewnością będzie więcej. Bardzo ważne info, w tym tygodniu nie było ankiety, nie wybieraliśmy gry, bo szykuję dla Was coś specjalnego. Uzbrójcie się w cierpliwość. Specjalny odcinek pojawi się na moim kanale najprawdopodobniej w poniedziałek, ale jeśli nie zdążę tego zmontować, to najpóźniej we wtorek. Nie martwcie się, myślę, że warto poczekać. Już teraz zabieram Was do mojego świata diamond painting. No i uwaga, uwaga, ekran zaczyna zapełniać się Waszymi komentarzami. Nie dość, że będziecie szukać swoich loginów, oczywiście osoby, które głosowały na ten numer, no to właśnie ten numer będziecie mogli. Nadszedł czas na dolną część naszej planszy i akurat udało się wylosować numer czterdzieści cztery. Klasycznie na początek przygotowuję sobie diamenciki. To, co będzie mi potrzebne do wykrojenia kwadracika, czyli linijka i nożyk oraz tacka, długopis do wyklejania, no i wosk do nakłuwania. Na początek delikatnie wykrawam papier. Robię to z minimalnym naciskiem, ale takim naprawdę bardzo, bardzo małym, bo po prostu nie chcę przeciąć planszy pod spodem. Później gdzieś tam byłoby takie nieestetyczne łączenie widać przy tych kwadracikach. No i jakbym przecięła w kilku miejscach planszę, no to niestety byłoby ryzyko, że się nam rozleci. Sprawdzam delikatnie nożykiem, czy przycięłam wszystkie rogi. No i to już jest ten moment, gdzie mogę spokojnie spróbować sobie pociągnąć i zobaczyć, czy wszystko ładnie odchodzi. Tak, udało się. Tym razem na planszy jest bardzo dużo żółtego koloru i to właśnie od niego zacznę dzisiejsze wyklejanie.
Czas na kolejny kolor, który będzie pięknie współgrał z wyklejonym już żółtym i z czarnym, który dołączy za chwilę do tego kwadracika. Piękny kolor pomarańczowy. Został mi już do wyklejenia tylko i wyłącznie czarny kolor, czyli dobrze Wam znana trójeczka. I już niestety widzę, że źle wyznaczyłam linię graniczną na obrazku. No i niestety mam taką sytuację, że mam w połowie tej literki papier, więc będę musiała go jeszcze raz sobie dociąć. Chyba się udało, bo jeśli bym to tak zostawiła, no to po prostu nie zmieściłabym tutaj koralika, ale też jeśli bym to zostawiła, to plansza mogłaby wyschnąć i byłby problem z przyklejeniem go później. No i tym oto sposobem powoli kończymy przygodę z kwadracikiem o numerze czterdzieści cztery. Mam nadzieję, że wszyscy znaleźli swój komentarz, jeśli głosowaliście właśnie na ten numer. No i oczywiście dobra wiadomość dla tych, których numer się jeszcze nie pojawił. Za chwileczkę kolejne losowanie i kolejne komentarze na ekranie.
I mamy to. Na razie tak wygląda osamotniony numer czterdzieści cztery.
Ekran powoli zaczyna wypełniać się waszymi numerami, no i przyszedł czas na kolejny wylosowany na naszej planszy. Znowu wędrujemy wyżej, coś przyciągają się te kwadraciki, które są już wyklejone, bo właśnie padło na numer dwadzieścia trzy. Dajcie koniecznie znać, czy znaleźliście swój komentarz. Ma nawet jeden sąsiadujący numerek, jakim jest trzynastka, która już była wyklejona. Zobaczymy, czy udało mi się dobrze przyciąć papier, ale tutaj będzie pięknie kolorowo. Podoba mi się to, jak tutaj pięknie będą łączyć się ze sobą te kolory w takim ukosie, no bo to już jest, słuchajcie, bardzo ważny element naszego wyklejania. To jest kawałek nosa i kawałek oka naszego buldoga francuskiego. Zacznijmy sobie może od tej pięknej zieleni, która skrywa się pod literką T, a dokładniej w organizerze z numerem dwadzieścia. Wsypujemy koraliki. Mieszamy. Chyba wsypałam ich trochę za dużo, ale zawsze sobie ten nadmiar, o, ściągnę na dół i mam pięknie ustawione diamenciki do wyklejania.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Znowu jest na tej planszy sporo czarnego, więc teraz zabiorę się za jego wyklejanie.
Zdecydowanie ciemne kolory wykleja mi się najgorzej, ponieważ odbija mi się światło od lampy. Dlatego chcąc się ich pozbyć, teraz wykleimy ten granatowy.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
No i mamy to przepiękny, kolorowy kwadracik numer dwadzieścia trzy skończony. Dajcie znać, czy znaleźliście swój komentarz na ekranie. I teraz jeszcze ostatnia szansa w dzisiejszym odcinku dla osób, które głosowały, a których numerek nie został wylosowany. Mam nadzieję, że to się zmieni i że w końcu każdy z Was wyląduje na ekranie. Teraz, moi kochani, padło na numer piętnaście, no i ekran zaczyna zasypywać się komentarzami. Myślę, że tych będzie sporo, bo zdecydowanie bardziej głosowaliście na te numery naście niż na przykład czterdzieści czy pięćdziesiąt parę. Oczywiście to się pewnie zmieni, no bo to też będziemy musieli wykleić. I jak? Znaleźliście swój komentarz? Czeka na nas ta piękna piętnastka w towarzystwie wyklejonej szóstki, trzynastki, dwudziestki trójki, dwudziestki piątki, więc pięknie nam się zaczyna ta góra obrazu już wypełniać. Pod papierem tego tak nie widać, ale już mi, słuchajcie, przebijało. Kolejny przepiękny, kolorowy kwadracik przed nami. I to znowu bardzo ważna część naszego buldożka. Mamy oko i kawałek głowy. Kolorystycznie będzie pięknie. Mamy zieleń, pomarańcz, żółt, kilka różowych elementów, kilka czarnych, granatowych. Jest co wyklejać.
Teraz zaczęłam wyklejać tą piękną dwójeczkę żółtą, która nam się idealnie łączy z kwadracikiem, który jest wyklejony wyżej, czyli szóstką z wczorajszego odcinka. Słuchajcie, naprawdę super się to łączy. Bardzo mi się podoba to, jak te kolory wszystkie ze sobą współgrają. Ja generalnie chciałam kupić obraz, który będzie taki delikatniejszy kolorystycznie, ale jeśli oglądaliście moje poszukiwania na shortach, to wiecie, jak ciężko było mi znaleźć coś stacjonarnie. Więc z pewnością następny obraz będzie gdzieś tam zamówiony przez internet i może razem z Wami go wybiorę. I trochę się bałam tych kolorów tego bulldoga francuskiego, ale powiem Wam szczerze, że jak już teraz mamy wyklejone kilka kwadracików i jak widzę, jak te kolory pięknie ze sobą współgrają, to jestem mega ciekawa efektu końcowego i jestem przekonana, że ten obraz będzie piękny. Nieubłaganie zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka i jeśli nie było w nim Waszego numeru, to nie martwcie się, bo cały czas możecie głosować. I nawet jeśli w kolejnym tygodniu nie będzie go na dużym filmie, to bardzo możliwe, że Wasz komentarz pojawi się na codziennym shorcie. Zostały mi tylko dwa kolory do wyklejenia, czarny i granatowy.
No i mamy to. Tak prezentuje się wyklejony kwadracik z numerem piętnaście w towarzystwie innych i naprawdę pięknie to zaczyna wyglądać. Zobaczcie, jak tą górę mamy już ładnie pouzupełnianą.
Zobaczcie.
Słuchajcie, jak teraz podochodzą te numerki pośrednie, czyli dwanaście, czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, no i też tutaj szesnaście, siedemnaście, to już będziemy mieli, słuchajcie, górną buźkę naszego bulldoga. Jeśli w dzisiejszym odcinku nie pojawił się Wasz numer, to nie martwcie się, możecie dalej głosować. Jest szansa, że pojawi się również na shorcie. Planuję w kolejnym tygodniu nagrać kolejne dwa duże odcinki, także oczekujcie, głosujcie i mam nadzieję, że razem wykleimy przepiękny obraz buldoga francuskiego. Do zobaczenia!
Dziękuję za dzisiaj, kochani. Chcecie więcej takich odcinków? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu.